Cześć! Jakiś czas temu stanąłem przed koniecznością zakupu nowego laptopa. Używany do tej pory Dell E6400, którego kupiłem w 2018 roku za 350 zł, po prostu już ledwo dyszał. Znalezienie jego następcy nie należało do łatwych. W ostatnim czasie ceny poleasingowych laptopów Della i HP, a na takich najbardziej mi zależało, wystrzeliły, a i sam wybór jest dość mały. Ten sam Dell E6400, którego 4 lata temu kupiłem za 350 zł, dziś na Allegro w dobrym stanie jest za 500. Inne laptopy takie jak HP ProBook 650, który wpadł mi w oko, chyba za około 1000 zł, nie miał pamięci ani dysku twardego. Tego ostatniego w sumie mi nie szkoda, bo i tak zaraz bym go wymienił na SSD-ka. Kiedy znudziło mi się przeglądanie ciągle tych samych ofert na Allegro, postanowiłem rzucić okiem na AliExpress i sprawdzić, czy nie znajdzie się tam coś ciekawego. Przejrzałem oferty najpopularniejszych producentów takich jak Teclast, Chuwi i Dere i moją uwagę przykuł Teclast X6 Plus, czyli tablet i notebook dwa w jednym. Postanowiłem go wypróbować i oto jest. Zapraszam do recenzji. Teclast X6 Plus to konwertowalny laptop taki jak Surface. Tablet ma 12,6 cala, a jego obudowa wykonana jest z metalu. Na górnej ramce mamy umieszczony przycisk zasilania oraz do regulacji głośności, a także slot na kartę pamięci. Z prawej strony znajdują się, idąc od góry, port zasilania, mikro HDMI, USB 3.0 oraz USB typu C, a z lewej strony mamy gniazdo audio i port USB 3.0. Na dole mamy jeszcze złącze magnetyczne dla klawiatury, którą musimy dodatkowo dokupić. Z przodu i z tyłu mamy dwie kamery, jedną 2, a drugą 5 megapikseli. X6 Plus ma wymiary 299 na 230 mm, jest to prawie wymiar kartki formatu A4. Natomiast grubość tabletu to zaledwie 8,5 mm. Obudowa jest więc naprawdę cieniutka. Co zaś się tyczy wagi, to X6 waży 860 gramów, jest więc cięższa nawet od wytrzymałego Oukitela RT1. Z tyłu obudowy mamy jeszcze regulowaną podpórkę, pod którą znajduje się zaślepka na slot na dysk. Ogólnie to, co mi się podoba w tym modelu, to solidna, metalowa i ładnie wyglądająca obudowa o matowym, odpornym na zabrudzenia wykończeniu. Klawiatura magnetyczna ma wyczuwalny, choć niewielki skok. Klawiatura ma przyjemne, gumowe i lekko zamszowe wykończenie. Jest w pełni ruchoma, a jej zamknięcie powoduje uśpienie systemu. Touchpad jest duży i wygodny, ale ja zdecydowanie wolę myszkę. Model ten kupiłem trochę pod wpływem impulsu. Przez ostatnie lata zmienił się u mnie sposób konsumowania treści multimedialnych. Jeszcze 5 lat temu pracowałem i jednocześnie oglądałem filmy i różne treści internetowe na komputerze albo laptopie. Teraz laptop i komputer służą mi prawie wyłącznie do pracy, natomiast medium, za pomocą którego czytam lub oglądam filmy, jest smartfon. Teclast X6 Plus miał być czymś pomiędzy.
Laptopem z klawiaturą, kiedy musiałem popracować, a tabletem, kiedy chciałem obejrzeć jakiś film, przeczytać artykuł, czy może nawet pograć w jakąś grę. Pomysł wydawał mi się super w teorii, ale w praktyce nie było już tak kolorowo. W pracy X6 Plus średnio mi się sprawdził. Po pierwsze, mamy tutaj tylko dwa porty USB. W moim przypadku jeden odpada z miejsca na myszkę, a drugi na kartę Wi-Fi USB. No właśnie, pierwszy raz spotkałem się z sytuacją, gdzie zintegrowana karta sieciowa miała tak słaby zasięg, że nie była w stanie połączyć się z siecią Wi-Fi w odległości 3 metrów od routera. Odpowiedzialnemu za to chipowi Qualcomma, kiedy w końcu udało się nawiązać połączenie, to było ono powolne i niestabilne. Bez zarzutu za to spisuje się ta najtańsza chińska karta sieciowa pod USB za 5 zł. No ale marne to pocieszenie, kiedy za każdym razem, kiedy muszę podłączyć pendrive'a, muszę stawać przed wyborem, czy odłączać myszkę, czy internet. Po drugie, okazało się, że 12 cali to trochę za mało jak dla mnie. Do pracy wygodniejsze byłoby urządzenie 14 albo może nawet 15-calowe. Sam ekran jest oczywiście dotykowy, ma 12,6 cala i rozdzielczość 2880 na 1920 pikseli, co daje gęstość pikseli na poziomie 274. Jak na ten rozmiar matrycy jest to naprawdę dobry wynik. Obraz jest ostry i wyraźny, ze świetnie odwzorowanymi, intensywnymi kolorami. Również jasność ekranu jest wysoka i bez problemu, jeśli to konieczne, możemy korzystać z X6 na zewnątrz w słoneczne dni. Jedyny zarzut mam do tego, że otaczające ekran ramki mają 2 cm, są więc naprawdę grube. Aha, widoczne z prawej strony logo Windows jest przyciskiem. Jeśli chodzi o specyfikację, to X6 Plus napędzany jest przez 14-nanometrowy procesor Intel Celeron N4100, czyli czterordzeniowy układ z 2017 roku, będący odpowiednikiem dwurdzeniowych korów i trójek 6 i 7 generacji. Taktowanie bazowe N4100 wynosi zaledwie 1,1 GHz, ale w trybie turbo może ono wzrosnąć do nawet 2,4 GHz. Za generowanie grafiki odpowiada tu zintegrowany układ Intel UHD 600. Poza tym mamy tu 8 GB pamięci RAM i 256 GB pamięci wewnętrznej na dysku SSD. Wyniki X6 w testach syntetycznych wyglądały następująco. W Cinebench wynik jednego rdzenia to 383 punkty, a wszystkich 616. W Geekbench 5 wynik jednego rdzenia to 385, a wszystkich 1327. Dalej, w Passmarku X6 wykręciła 950 punktów, a w 3D Marku w teście TimeSpy zintegrowana grafika Intel UHD 600 wykręciła zaledwie 138. Jak widać po wynikach benchmarków, N4100 nie jest demonem szybkości, ale w codziennej pracy spisuje się dobrze. System oraz wszystkie aplikacje działają płynnie. W przeglądarce możemy uruchomić nawet 10-15 kart bez widocznych zacięć, ale film w 4K już mocno klatkuje.
Co gorsza, mimo tego, że procesor ma TDP na poziomie zaledwie 6 W, obudowa X6 Plus grzeje się niemiłosiernie, nawet przy średnim wykorzystaniu zasobów. W tym miejscu najmocniej, ale nieprzyjemna temperatura wyczuwalna jest nawet w okolicach połowy tabletu. Kiedy przeglądam internet, gram w gry albo oglądam filmy, jest to irytujące. Rozumiem, że tablet jest bardzo cienki, że jest chłodzony pasywnie i jest cichy, ale wykorzystywanie metalowej obudowy jako radiatora jest bardzo słabe. Aha, ponieważ procesor jest na sokecie FCBGA, nie ma możliwości jego wymiany. Procesor jest wlutowany, więc po pierwsze używanych i tanich procesorów na rynku prawie nie ma, a po drugie sam proces jego ewentualnej wymiany do łatwych nie należy. Nie to co stare, dobre PGA. To samo tyczy się pamięci RAM, ale w tym przypadku i tak mamy 8 GB, czyli z jednej strony moim zdaniem absolutne minimum w dzisiejszych czasach, ale z drugiej strony tyle, ile maksymalnie jest w stanie obsłużyć N4100. Tablet posiada baterię o pojemności 38 000 mWh, która pozwala na pracę przez około 2-3 godziny. Nie jest to za długo. Poza tym model ten, mimo że posiada port USB i USB typu C, możemy ładować tylko przez dedykowany port zasilania. Jeśli chodzi o łączność, to tak jak wspomniałem, X6 Plus ma duży problem ze zintegrowaną kartą sieciową, która praktycznie można powiedzieć, że nie działa. Działa natomiast moduł Bluetooth, mamy tu również gniazdo audio i umieszczone po obu stronach głośniki, które działają całkiem nieźle. Aha, preinstalowany mamy tutaj system Windows 10, ale bez problemu możemy zainstalować również Linuxa. Ja na przykład od razu przesiadłem się na Minta, przy czym zintegrowana karta dźwiękowa Intel HDA przestała po tej przesiadce działać, a doinstalowanie sterowników i uruchomienie jej niemal doprowadziło mnie do pasji. No i przyszedł czas na podsumowanie. Teclast X6 Plus do kupienia jest na AliExpress za około 1500 zł w wersji z klawiaturą. Wersja bez klawiatury jest to około 100-150 zł tańsza. Za te pieniądze model ten oferuje wysokiej jakości super wyświetlacz, przeciętną jak na ten segment rynku wydajność, zapewnioną przez czterordzeniowy procesor i 8 GB pamięci RAM. Mamy tu także ładny design, metalową obudowę i preinstalowany system Windows, ale w każdej chwili na X6 Plus możemy postawić dowolny inny system, choć jak się okazało w moim przypadku, nie zawsze wszystko wtedy działa od razu jak należy. Tablet ten ma, wydawałoby się, wystarczający wybór portów, gdyby nie szwankująca karta sieciowa. No i właśnie, w ten sposób przechodzimy do minusów. Poza kartą sieciową należy wymienić tutaj także grzejącą się obudowę, która podczas pracy staje się nieprzyjemnie ciepła. Wszystko to sprawia, że moim zdaniem Teclast X6 Plus stanowi urządzenie skierowane do ściśle określonej grupy odbiorców, które szukają konwertowalnego laptopa z Windowsem i dobrym ekranem, takiej tańszej wersji Surface'a, ale moim zdaniem model ten i tak jest zbyt wysoko wyceniony i na pewno drugi raz bym go nie kupił. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym modelu. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.